Cześć, z tej strony Rekin i witam was w nowej zaginionej legendzie. Ogólnie aktualizacja z mojej perspektywy wyszła wczoraj wieczorem, gdzieś tak o 19 chyba. Miałem komputer akurat włączony, jak sobie patrzę i to, ale heca, nowy update. No, w każdym razie o tej nowej zaginionej legendzie nic nie wiem, więc będzie śmiesznie i będzie jakaś nagroda z koniem chyba. No a tak poza tym to też widziałem, że wyszły jakieś mity właśnie, już są. Co prawda oczywiście są płatne, bo Mojang wiadomo kocha doić graczy i brać od nich pieniądze, nawet jeżeli gra sama w sobie już kosztuje 180 zł, ale co z tego? Dobra, w każdym razie już bez przedłużenia zagrajmy sobie w tą nową, zaginioną legendę. Wezmę sobie tylko zaproszenia, żeby nikt tutaj nie dołączył przypadkiem. Zniszcz portale lamami, okej. Zobaczmy, co to będzie. Żadna lama nie jest sama, uwolnij znajomych i zniszcz portale, zanim będzie za późno, aby zdobyć nagrodę. Czyli znowu na czas będzie, tak jak ta miesiąc temu. A w ogóle dzisiaj nie jest 18, tylko 14, to czemu ta zaginiona legenda wyszła teraz? Jak gdyby trochę tego nie rozumiem, ale okej, ja tam się nie czepiam. Okej, jest już jakaś cutscenka, idzie se lama i co? I ryczy na portal, bardzo ciekawe. Czy ja jestem tą lamą? Co jest? Ale heca. Co tu się stało, panowie? What's happened? Nie rozumiem, co to... Nie wiem, zaraz zobaczymy. W ogóle mam 45 minut tylko. Mam nadzieję, że to nie będzie jakieś bardzo trudne. Ej, te lamy mocne są. Co jest? Dobra, mocne te lamy. Come with me, boys. Lecimy, lecimy. Może będę miał zbieranie kamienia, jak to rozwalę. A ja pluję w ogóle. Dobra, panowie, szarża. Ale nie tak, co wy robicie? Nie mogę, dobra, bić ten portal, pany. Dobra, już 66%. Ej, ale te lamy są kozackie tutaj. One to w sekundę rozwaliły, co jest? Dobra, i cutscenka jakaś. Portal się rozleciał. Po angielsku mam, jak to się stało, czemu? Okej. Dobra, w każdym razie są trzy portale. To może chodźmy na początku do Hordy Bastionu. Czemu by nie? W ogóle coś tutaj mogę, tylko rampy mogę budować. To jest słabo, ale niech będzie. A, moje lamy za mną nie idą, no tak. Oczywiście, że nie. Chodźcie, moi panowie piękni, a właściwie moje lamy. Okej. Tam jest ten portal, tak, dobra. Horda Bastionu jest chyba najłatwiejsza, jeżeli przypadkiem, w sensie o mnie chodzi. Tam może, że jak gdyby... A, nic nie mogę spawnować, dobra. Jeżeli może chodzi o jakiegoś innego gracza, to coś innego, ale w moim przypadku jakoś najłatwiej mi się tą hordę Bastionu rozwalało. O, to jest duża baza, jak miło, ale dobra, niech będzie. Teraz, o, są lamy dodatkowe, jak miło. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Dobra, już mam was trochę, nie wiem ile, bo nie mam licznika, ale trudno. Teraz ważne pytanie, czy mogę rozwalać te? Czy mogę rozwalać te, jak to się nazywa, mury? Możecie to bić, panowie? Nie wydaje mi się. Nie, nie mogą tego bić, niestety, dobra. Jak nie możecie bić murów, to będziemy to musieli od bramy rozwalić, ale trudno. Tam widzę jakieś inne klatki, ale no, bez przesady, ile można mieć lam. Dobra, trochę ich jest właściwie. Dobra, panowie, chodźcie, chodźcie szybciej. O, już rozwalili tą bramę, dobra. Dej, mocne te lamy są, bardzo mocne. Co jest? Dobra, panowie, szarża na to. O, padło tak szybko, ale heca.
Nie, dobra, dobre te lamy są. Nie ma co. Dobra, pany, bić dalej. To jakieś spawnery. Wiecie co? Może po prostu wam każę szarżować tam na sam koniec. O, tutaj. Ale mam małą czułość myszki trochę. Ale dobra. Dobra, spawner rozwalony. Moje lamy lecą dalej. Tutaj będą wszystko bić. Dobra, wieża padła. Kolejny spawner obrywa. Bardzo dobrze. Patrzę, czy nikt nie zostaje w tyle przypadkiem. Dobra. Tutaj będę jeszcze... Pozbędę się może tych piglinów. O, dobra. Chodźcie, moi panowie, a właściwie nie panowie, tylko lamy. Idziemy dalej w głąb. Tutaj widzę bramę. A tutaj tylko dwie wieże są, dobra. Dwie wieże mocy. Tutaj rozwalone. Też chodźcie. Dobra, już nie będziemy wszystkich wieżyczek rozwalać, bez przesady. O dobra, tam jest wieża mocy. Dobra, pany. Ja nie mogę, ale mam małą czułość tej myszki. Weźcie, rozwalcie ten spawner może. Dobra, bardzo ładnie. O to chodziło. I teraz lecimy od razu już bez tych wieżyczek, bo to w ogóle do niczego nie prowadzi. Tylko to. O. I pięknie padło. Dobra, nie, dobra. Te lamy są OP, ale łatwo to jest, dobra. Ale mówię, horda bastionu jest najłatwiejsza. Zobaczymy, jak to pójdzie w przypadku innych hord. Dobra, panowie. A, wy tak szybko to robicie, że nawet nie mam czasu wam rozkazów dawać. Rozumiem. Nie, OP te lamy są, OP. Dobra, wiecie co? Rozwalcie tutaj te wieże może. Okej. Weźcie, szarżujcie i to rozwalcie, bo tutaj może być to duży problem. Właśnie, w ogóle nie wiem, czy wiecie, ale te pociski takie można rozwalać. A nie, można, ale chyba tylko mieczem, a ja tutaj niezbyt mam miecz. Obiją tego dużego, dobra. I czy on padnie? Pytanie. Dobra, może my sobie nie zawracajmy głowy, panowie. Tylko może weźmiemy od razu tą wieżę tutaj. O, skup się na celu. Bić to, dobra. Teraz może od razu byście panowie, ale tej dużo tych największych jest. Byście się skupili na tym celu. O, ale dobra, szybko leci, szybko leci. Już 60%, już coraz mniej, 50, bardzo dobrze. Ale nie, ja beznadziejny jestem jako ta lama. Dobra, 46, 2, proszę bardzo, pierwszy portal rozwalony, a właściwie drugi. Dobra, horda bastionów poszła papa. Teraz te gorsze hordy. Co jest? Gościu wszedł jako nieżywy. Trochę nie rozumiem, co tu się stało, ale okej. Dobra, chodźcie wszystkie lamy. A może jeszcze jakieś w tej bazie były, ale nieważne. Chodźcie, chodźcie, pany. To jakaś zbagowana lawa w ogóle, w której się palę. Nieważne. O, tutaj jest pełno lam. To je sobie wezmę. Do następnej bazy lecimy. Okej. A i tamte lamy jeszcze chcę, chodźcie. Dobra, to może teraz ten zarodnik już niech będzie. On będzie chyba trudno, on będzie najgorszy, ja nie lubię tego zarodnika. Okropny jest, ale trudno. A co, wy nie idziecie, pany? Chodźcie, chodźcie. Co z wami? Dobra, chyba wszyscy idą. Razem ze mną tutaj. Ale jak to tak szybko poszło z tym bastionem, to myślę, że te inne to nie będzie jakiś większy problem. Tak przynajmniej myślę, no bo... Nie no, te lamy są tak OP, Naprawdę. Te lamy to wszystko by rozwaliły tutaj. Jakby na kampanii były takie lamy, to nie, to naprawdę to już nic by nie istniało. To by były takie rekordy, że w godzinę można kampanię przejść. Oczywiście tej rampy będzie trzeba stawiać, bo czemu by nie? Tutaj są już jakieś klatki, ale my mamy taką armię, że sobie poradzimy na luzie. Zwłaszcza z tymi obrażeniami, bo tam widzieliście, jak szybko te duże pigliny padały na przykład. Dobra, tutaj pierwsze schodki. Tutaj mamy kolejne wsparcie lamowe, jakby coś nam nie szło, ale na razie myślę, że się obejdzie bez tego. Dobra, wieże mocy są. Niezbyt mi się to podoba, ale może jakoś sobie damy tej radę. Dobra, gościu dostał i dość potężnie dostał, bym powiedział. Dobra, skupcie się na tym. Rampę stawiamy teraz. Tam chyba nie. Tam chyba jest tylko klatka z lamami. Tutaj stawiamy rampę. Okej. Chodźcie panowie lamowie. Chodźcie, chodźcie. Tu idziemy. Do tego pana z grzybem. Ej, no co, jak to mocno spycha? Co jest? Ale to mocno spycha. Co jest? Nie. Ja się tak nie bawię, panowie. Może i te lamy są OP, ale jakieś strasznie takie łatwe do zepchnięcia są. Ale w ogóle obrażeń z wysokości nie dostałem. Bardzo dobrze. Dobra, tutaj kolejne lamy. Tutaj pełno ich zostało. Mam wrażenie, że ich nie było aż tyle. One się, nie wiem, rozmnożyły tutaj? Co się tutaj stało? Dobra, tam na górze jakaś jedna chyba została, ale to nieważne. Ważne, żebym ja nie spadał, bo jak moje lamy spadają, to niech jeszcze będzie, ale jak ja spadam, to już jest problem. Dobra, panowie, lecimy tam. Dobra, okej, na tego grzybolca, bo to będzie problem, naprawdę. Bijcie to. Dobra, padło. Jej, platforma kolejna zdobyta. Tutaj otworzę klatkę i wchodzimy tam chyba. Ja nie mogę, nie tutaj, a nie da rady tutaj. Okej, to chyba na górę już wchodzimy. Okej, i to jest to, co ja chciałem osiągnąć tutaj, panowie. Moje piękne lamy, dobra. Wchodzimy, wchodzimy. Panowie, ja nie mogę, co tu się dzieje? Szarża. Na tego grzyba wielkiego. Weźcie to, rozwalcie, panowie. Dobra, to tutaj padnie zaraz. Padło, proszę bardzo. Okej, wy tutaj teraz ze mną chodźcie. A tutaj w ogóle spawnerów nie ma. Z jakiej to przyczyny? Prawda, te grzybolce są strasznie OP, ale jak gdyby mimo wszystko. Dobra, weźcie się na tym celu, skupcie. Ja tutaj uwolnię te lamy może. Okej, żeby nam pomogły. Ale tych klatek jest tutaj pełno. Dobra, wchodzimy tutaj i co dalej? I wchodzimy tutaj, okej. Ja chcę klatkę otworzyć, a nie most rozwalać, panowie. Weźcie się, ogarnijcie trochę może. Dobra, w każdym razie klatki tutaj otworzone. Okej. Trochę się baguje to chodzenie, ale to mały problem w porównaniu do tego, co tu się dzieje. Dobra, kolejna armia. I weźcie tą armią, weźcie się na tym. Dobra, oni to myślę, że rozwalą bez problemu, a my lecimy na kolejne. Oj, tutaj ten grzybolec jest wielki. To będzie problem. On strasznie dużo zadaje. Weźcie się na tym skupcie może. Dobra, biją to. Ja nie mogę, ale to odrzuca. Nie, to jest mocne jakieś. Naprawdę. To jest mega mocne. Te wielkie grzyby tutaj. To jest zbyt OP naprawdę. Dobra, rozwalcie je. Będzie problem. Tamte lamy już sobie poradziły na luzie.
To co panowie? Tutaj jeszcze się biją, okej. Lecimy, myślę, że do drugiej wieży na spokojnie teraz. Chodźcie wszyscy za mną, panowie. Tutaj jest ten, duży gościu, o nie, niedobrze. Kto go tutaj zapraszał? Nie, prosto we mnie. Całe szczęście mam bardzo dużo HP, ale jak gdyby gościu i tak jest bardzo potężny. Ja uciekam. Więcej lam się przyda, koniecznie. Bym powiedział, że ja to już nic nie mam, więc wezmę sobie tą klatkę, otworzę. Dobra, 1/3 czasu już minęła. Niedobrze. Ten zarodnik jest ja mówię, że dużo trudniejszy jest, ale i tak jestem OP, jak gdyby. Proszę nie rozwal moich lam, grzybie. Dobra. O, tutaj jest pełno tego. To sobie wezmę całą armię po prostu. Na tego dużego świniaka to naprawdę trzeba wszystko wziąć. Całą armię tutaj, panowie. Lecimy. O nie, on tutaj bije ten most. Nie podoba mi się to. O nie, no zepchnęło mnie. Ale heca, nie. Całe szczęście nie spadłem. O nie, wszystkie lamy do mnie spadły oczywiście. Ja nie mogę. Ten horda zarodnika to jest najgorsze, co może być, naprawdę. Właściwie ta horda, nie ten horda, ale wiecie, o co chodzi może, no. To jest naprawdę okropne, co oni tutaj robią ze mną. Jakby co z tego, że w ogóle już im większość bazy zdobyłem. Moje lamy chyba tutaj wejdą bez problemu. Dobra, na tą wieżę trzeba tą wieżę szybko rozwalić, panowie. Wierzę w was, że rozwalicie tą wieżę z tym dziadem na grzybie. O nie, grzyb atakuje! Grzyb atakuje! Szybko, szybko, panowie, skupcie się na tym. Skupcie się, rozwalić to. Rozwalić to koniecznie. Może chociaż tyle zdołają zrobić. Panowie, skupcie się na tym. Skupić się, lecieć na to, rozwalić to. Dobra, wierzę w nich. Okej, rozwalili wielkiego grzyba. Rozwalili wielkiego grzyba. Jest postęp, panowie. Duży postęp. Teraz tego rozwalcie. Czy im się uda, bo ich tutaj dość mało jest. O, padł, dobra. Duży dziad padł. Teraz tam wchodzimy, panowie. Come with me i rozwalamy tą wieżę. Dobra, oni tam biją. Zobaczymy, czy sobie poradzą. Mam nadzieję, że tak. Padło, dobra. Teraz można już portal bić. Okej. To prawda mało tych lam tutaj jest. O nie, kolejny ten duży dziad przyszedł. Bardzo niedobrze. Oj, nie, nie, nie. Co prawda trudno, żebym tutaj zginął trochę, ale... Dobra, bić portal, dziad, panowie moi. Nie dziady, tylko panowie. Dobra, ja może poszukam waszych przyjaciół tutaj na dole, żeby wam pomogli. 40, 13, 11... O, padło, dobra. Portal padł, kolejny. Proszę bardzo. Co tam dziad, uciekaj. O, padł, ale heca. Nikt się tego nie spodziewał. Dobra, wezmę te tutaj lamy. To szczęście lamy nie dostają obrażeń od upadku, o czym nie wiedziałem szczerze. Ale okej. Ile jest lam tutaj? Trochę jest. Tutaj też trochę jest. Nawet bardzo trochę. O, dobra, tutaj jest dużo. To biorę tych panów. Ile nas jest? Powiedziałbym, że wystarczająco. Lecimy na ostatni portal Hordy Łowców. I to jest w tą stronę. Ale nie wiem, te lamy są OP. Horda Zarodnika też jest OP, ale nie aż tak bardzo, przynajmniej. Jakoś to będzie.
Ale też jest OP to, że ta horda zarodnika w ogóle nic nie miała. Żadnych spawnerów, żadnych wieżyczek. Horda Bastionu miała wszystkie struktury, to czemu horda zarodnika nie miała? Nie wiem, może dlatego, bo te grzyby były takie OP. To może po prostu postanowili, że okej, horda zarodnika będzie miała tylko te grzyby, ale te grzyby będą OP. W sumie jest to jakaś logika. O tej te trujące rzeczy są, zapomniałem o tym. Dobra, to już powinien być ten portal, bo te portale, ta mapa jest bardzo mała w sensie, o to mi chodzi. Dobra, już chyba widzę. To jest możliwe, że ten portal właśnie, bo taka duża... Tak, to dobra, już widzę ten portal. Oj, tutaj są te kolce nieszczęsne. Trzeba uważać na nie. Oj, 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 tutaj jest dużo niefajnych rzeczy. Dobra, horda łowców, czyli chyba najłatwiejsza ze wszystkich hord. Skupcie się na tym. O, już biegną na nas. Już biegną. Czemu ona ma 3 te? Czemu to jest tyle Soników? Alo, panowie. Panowie, co tu się dzieje? Czemu to jest tyle Soników? Jak to się stało? Co jest? 3 Soniki? 4 nawet. Dobra. Nie, to jest jednak niebezpieczne trochę. Dobra, już widzę tam jedną z tych wież takich niefajnych. Chodźcie, lamy, moje drogie. Trzeba uważać tutaj, bo to jest chyba najgorzej ze wszystkich teraz. Normalnie to horda ta jest najłatwiejsza, moim zdaniem przynajmniej. Ale najwyraźniej tutaj uznali, że tak nie będzie. Gdzie ja wpadłem do jakiejś dziury? Dobra, bić to, rozwalić to, rozwalić panowie. Okej, biją to. Obrywa dość potężnie. O nie, nie do tej wieżyczki, nie do tej wieżyczki. Tylko nie to. Wszystko, tylko nie ta wieżyczka, naprawdę. Dobra, bić to. Tutaj przesadzona liczba tych Soników jest, moim zdaniem. No ale one mają odrzut. Czemu te lamy są takie papierowe? Jak to działa? Tutaj leci Sonic. Nie, nie, strasznie latam po tych Sonikach. Dobra, gdzie jest druga wieża? 3 nawet są. Tam widzę jakąś wieżę. Dobra, może jak będę biegł, to będzie te lepiej. O, tutaj te bum, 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 bumki są. Bum, bumowe. Dobra, bijcie to, moi panowie kochani. A tutaj dużo tych wybuchaczy jest. I Soniki! Sonic! No, zostaw mnie, panie. Dobra, wieża padła. O, dobra, widzę tą wieżę kolejną. Właściwie ostatnią. Okej. Dobra, biją. Dobra, padło. Padło, co prawda już... Ojej. Tutaj jest dużo różnych niefajnych rzeczy, które mi się nie podobają, ale jest jeszcze więcej rzeczy, które mi się podobają. Ja nie mogę, te Soniki tutaj straszne są po prostu. Dobra, bijcie portal tam. Ja się nie przejmuję teraz Sonikami. Tak, portal padł, dobra. Ten był chyba, no może nie najgorszy, jednak ten zarodnik chyba więcej czasu mi zmarnował, ale no. I zwycięstwo? Dobra, no te zaginione legendy są bardzo łatwe. Wszystkie za pierwszym razem przeszedłem. A czy nie miałem odcinków z tego, ale wiecie, tak dla siebie przechodziłem, żeby tam się podszkolić trochę i wszystkie za pierwszym razem, więc myślę, że to jest dość łatwe raczej. Niech będzie dobra gra. Nawet śmieszne takie dość. No dobra, ale myślę, że w tym odcinku to by już było na tyle. W następnych odcinkach weźmiemy się za te mity, a przynajmniej za, może nie wiem, może nie wszystkie, bo, ale nie wiem, Angry Rats to jest złe szczury.
Tutaj, a tutaj są te tłumaczenia, ja nie muszę sobie samemu tłumaczyć. To w ogóle ogólnie nie są fabularne rzeczy do uniwersum Minecrafta, tylko tworzone przez tych takich partnerów jak gdyby. Wiecie, tam pieniążki, te sprawy. No, tak jak na Bedrocku to mniej więcej działa, jak ktoś ma Minecraft Bedrock Edition, to może sobie mniej więcej wiedzieć, o co tam chodzi. Ogólnie nasze kochane wydawanie pieniążków. Ale tym się zajmiemy w następnym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. No i cześć!